Dzień dobry kochani, co prawda nie ma jeszcze 19, ale ponieważ ja już się szykuję do 19, więc stwierdziłam, że żeby więcej osób się zebrało, to podczas tych przygotowań już sobie włączę, żebyście mogli widzieć, co ja tutaj szykuję. A dzisiaj będę robiła dla tych osób, które już są, napiszcie, czy mnie w ogóle widzicie, słyszycie. Będę robiła kotlety z kaszy pęczak. Pulpeciki raczej niż kotlety. Na razie sobie podsmażam 4 pokrojone pieczarki. Mam naszykowaną kaszę, ale mówię, to jeszcze taki wstęp, ja się szykuję, ale chciałam już zacząć, żeby te osoby, które dojdą, żeby już mogły zobaczyć, co ja tutaj robię. Widać i słychać, dziękuję bardzo. Trochę wcześniej, żebyście mogli podejrzeć te przygotowania. Skręcić maszynkę. Podsmażam sobie 4 pieczarki, to dla tych osób, i tak będę musiała to powtórzyć <laughs> później po 19. Będą pyszne pulpeciki z kaszy pęczak. Dzisiaj mi zostało naprawdę dużo kaszy, znaczy nie zostało, zostawiłam sobie trochę kaszy, bo robiłam dla klientów pęczak po meksykańsku, więc stwierdziłam, że odłożę sobie trochę tego pęczaku i przygotuję z niego pulpeciki. Chwilę sobie podsmażyłam pieczarki. Dodam do nich też 2 ząbki czosnku. Jak się zbierze więcej osób, to wszystko dokładnie jeszcze raz opowiem. Chciałam tylko jeszcze raz to powiem, żebyście mogli po prostu uczestniczyć od początku w tych przygotowaniach, zanim się wszyscy zbiorą. Być może dzięki temu wcześniej się więcej osób zbierze i będę mogła już dokładnie mówić, co i jak będę dodawać. Kroję sobie szczypiorek młody, starych to przecież nie ma. <laughs> Pieczarki z czosnkiem, 4 pieczarki dosłownie, 2 ząbki czosnku, szczypta soli. Bardzo się zastanawiałam, co Wam pokazać z użyciem tego pęczaku, ponieważ różne rzeczy robię z pęczaku. Dzisiaj robiłam pęczak po meksykańsku, ale na pęczak po meksykańsku znajdziecie też przepis na moim blogu, więc stwierdziłam, że może zrobię co innego. Ja bardzo często robię różnego rodzaju kotlety, czy z pęczaku, czy właśnie z innych kasz, a dzisiaj miałam ochotę pokazać Wam właśnie te z pęczaku. Tutaj mam No, myślę, że prawie 3 szklanki ugotowanej kaszy pęczak. Jeszcze nie ma 19, jeszcze minuta, <laughs> więc tak naprawdę dopiero o 19 powinnam według tego, co sobie ustaliłam, zacząć. Więc o 19 powiem Wam dokładnie, co będę robiła. Myślę, że pieczarkom, o, nie w tą stronę, już wystarczy, bo one będą szły jako masa do kotletów. Kotletów, czy raczej pulpetów. Nie wiem, czy Wy robicie różnego rodzaju takie wegańskie pulpeciki, kotlety. Dajcie mi znać, czy robicie, jakie robicie. Dodam też do pieczarek od razu trochę pieprzu. Już je co prawda wyłączyłam. Pięknie pachną. Jak Wam wcześniej mówiłam, uwielbiam zapach smażonych pieczarek. No, jest 19, więc jeszcze raz, kochani, Was witam, bo dopiero teraz oficjalnie rozpoczynam. Usmażyłam sobie... To gorące? Usmażyłam sobie 4 pieczarki pokrojone w kostkę. Tak się specjalnie nie starałam przy krojeniu tej kostki. I 2 ząbki czosnku. Będą to pulpeciki z kaszy pęczak. Wyłączę na chwilę maszynkę, bo będę teraz mieliła kaszę. Może sobie gdzieś odstawię. O. A tutaj mam malakser. Można też użyć tak naprawdę maszynki do mielenia. Nie wiem, czy to nie będzie za małe. Ja zmierzę ilość kaszy, tak żebyście wy wiedzieli dokładnie, ile ja dodaję. Miarka. Ale pachnie pięknie czosnkiem. Cześć, muszę zobaczyć, co tam napisaliście. <laughs> Irena uwielbia kotlety z kaszy jaglanej, pieczarek, boczniaków. Z przypraw dodaje tylko pieprz i sól. Ja też bardzo lubię takie właśnie najprostsze. Odmierzę sobie kaszę, żebyście wiedzieli, ile dodaję. No, tutaj chyba będzie nawet więcej niż mówiłam. Nie chcę tego zrobić też za dużo, bo to już jest tylko na dwie osoby, a ja, tak jak Wam kiedyś mówiłam, nie lubię jedzenia trzymać, odgrzewać, wolę zjeść na świeżo. Jedna szklanka ugotowanej już kaszy. Ale mnie nos swędzi.
Ta kasza jest raczej taka sypka. Ja ją trochę docisnę. O, ale pięknie pachnie mi tutaj szczypiorek, jeszcze ten pokrojony. Druga szklanka. Mam dwie szklanki kaszy, mam 4 pieczarki. No dodam jeszcze jedną szklankę, żeby były 3, tak jak mówiłam na początku. Nie będę mieliła pieczarek, chociaż można część zmielić, żeby też dały więcej smaku. No dobra, powiedzmy, że zmielę połowę pieczarek razem z kaszą, a resztę zostawię w całości. 3. O, widzicie, niewiele mi zostanie. <laughs> Zobaczę, ile tu będzie. No najwyżej zrobię duże kotlety. Mam 3,5 dokładnie szklanki kaszy pęczak. Wsypałam wszystko. Ojej, przepraszam za te odgłosy. I zmielę. Raz, dwa. Dobra, resztę zostawię, bo niedużo jest tych pieczarek, bo były tylko 4 pieczarki. Dwie łyżki pieczarek zmielę razem z tym. Szczypiorek zostawię niezmielony. Skrobanie na pewno bardzo mocno słychać, no ale stal, stal, nic nie poradzę. Dobra. Ale te zapachy tutaj. Z tej strony nie widzę. No. Coś chyba źle założyłam. O, teraz. No co jest? <laughs> Ups. Będę musiała chyba w czym innym zmielić. O, weszło teraz. Dobra. Jest. Trochę techniki. I teraz sobie zmielę. Trochę zmielę. Zależy mi na tym, żeby... Ona nie musi być tak mocno zmielona, ale zależy mi na tym, żeby była chociaż trochę zmielona, bo wtedy ona jest bardziej kleista. Już jest taka rozdrobniona. Dobra.
Wystarczy. Czyli dla tych osób, które dopiero dołączyły, to powiem jeszcze raz, co będę robiła. Będę robić pulpeciki z kaszy jęczmiennej. Usmażyłam dosłownie 4 pieczarki takie duże, z dodatkiem 2 ząbków czosnku. Tutaj mam 3 gałązki młodego szczypiorku, takiego od cebulki. I zmieliłam sobie 3,5 szklanki kaszy pęczak, ugotowanej oczywiście, zrobiła mi się kasza jęczmienna. Taki mniej więcej ma granulację. Dodam teraz kaszę do reszty i będę zaraz przyprawiać. Muszę trochę ogarnąć, żebyście lepiej widzieli, żeby mnie było wygodniej. A jakie wy ulubione kotlety lubicie? Oczywiście wegańskie, dajcie mi znać, ja sobie to posprzątam. Ktoś ostatnio mi napisał na YouTube, że moja kuchnia nie zachęca do jedzenia, bo jest bardzo stalowa, <laughs> żebym chociaż jakieś doniczki postawiła. Powiem Wam, że chciałam i nieraz stawiałam tutaj doniczki, ale niestety w kuchni jest gorąco i wszelkiego rodzaju doniczki, zioła i inne rzeczy się nie sprawdzają, jeśli już to tylko na krótką metę, dlatego no niestety to jest kuchnia przemysłowa, w której pracuję i nie mogę tutaj mieć takich, tak jak w domu, jakichś kwiatków. Niestety albo stety. Zależy, jak to na to patrzy tak naprawdę. A Iwonka pisze, że wita. Słabo słychać, musisz sobie zrobić głośniej. Moja mama napisała, że słabo słychać. O. A, teraz muszę z powrotem przynieść maszynkę. Deska może mi się przydać. Maszynka i patelnia. Słuchajcie, tutaj nie będzie za dużo dodatków, ale oczywiście trzeba je przyprawić. Przyprawiamy kotlety tak, jak lubimy. Moje trochę za duże rękawiczki, innych nie było. Wiadomo, o co chodzi.
Na patelnię sobie wleję olej. No tak prawie pół centymetra nalałam. I do mojej masy, już sobie ją zacznę rozgrzewać, a do mojej masy, no nie mogę się ruszyć. Chcę, żeby wszystko było widać, jednocześnie, żeby było wygodnie. A nie zawsze tak się da. Dodam soli, chociaż kasza też była solona. Dodam jeszcze suszonego czosnku niedźwiedziego, może być oczywiście świeży. No tak, 1/3 łyżeczki. Co by tu jeszcze dać? Pieprz był w pieczarkach, ale jeszcze odrobinę pieprzu. No dobrze, spróbuję tą masę już po wymieszaniu i będę się wtedy zastanawiać. Ja tak zazwyczaj doprawiam. Można dodać oczywiście jakąś przyprawę, na przykład do mięs. Ja często korzystam z takich przypraw, bo kto powiedział, że to ma być przyprawa tylko do mięsa, a nie na przykład do kaszy. O, dlatego właśnie ją mieliłam, żeby ona zrobiła się taka kleista. I tak naprawdę ona nie potrzebuje, jeśli chcecie, to możecie dodać do niej czy siemienia lnianego mielonego, czy mąki z ciecierzycy. Ja tą masę zostawię tak. Olej się rozgrzewa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Można też dodać tofu zmielone. Nie widzę, co piszecie. Trochę spróbuję. Można na przykład dodać do niej papryki wędzonej. Ja przyznam szczerze, czasami mam przesyt papryki wędzonej, dlatego już jej nie dodam. Maszynkę na najmocniejszą moc i ja kotletów już w niczym nie będę obtaczać, znaczy tych pulpecików. Na razie sobie na desce będę odkładała. Jak mi się zagrzeje maszynka, o, to będziecie mogli sobie podejrzeć.
Ktoś tam coś napisał o pęczaku, ale nie widziałam. No, musi się dobrze zagrzać. Bardzo często kotlety smażę we frytownicy, dlatego że one wtedy dostają od razu dużej temperatury. Ten olej jest dobrze rozgrzany, nie nasiąkają tak tłuszczem. A tutaj po prostu mocno je zgniatam. Z kaszy jęczmiennej robię tak samo. Słuchajcie, bo już też słyszałam od kilku osób, że komentarze, które widać, zasłaniają na Facebooku ekran, ale możecie te komentarze opuścić w dół albo przesunąć je na bok, spróbować, żeby Wam nie zasłaniały tutaj moich rąk. Ja zawsze lubiłam małe kotlety, kotlety, pulpety, jak zwał, tak zwał, mogą być okrągłe, płaskie. Coś się tutaj zaczyna już dziać na tej patelni. Im lepiej je zgnieciemy, tym mniejsza szansa na to, że się rozpadną. A im więcej tak naprawdę dodatków, takich luźnych jak właśnie szczypiorek, tym niestety większa szansa na to, <laughs> że Wam się podczas smażenia coś rozleci. Włożę jednego. Trochę dużo tego szczypiorku było. No, jak ta maszynka się nie rozgrzewa tak szybko, jakbym chciała. To mamy godzinę 12, dobrze. O, ale już zaczyna się coś dziać. Można też tak naprawdę tą masę z całymi pieczarkami po prostu zmielić. Można je sobie zrobić z sosem jakimś pieczarkowym. I też ważne, żeby nie układać za dużo tych kotletów na patelni, tylko zostawiać im trochę wolnego miejsca. Mam nadzieję, że nie wiem, czy dobrze widzicie maszynkę. No prawie. O, słychać już, że zaczęły skwierczeć. Można też dodać do tej masy na przykład zmielone ziarno słonecznika. Na razie więcej nie będę kleić. Niech one się smażą. A ja zobaczę, co napisaliście. Bardzo dobrze słychać.
A że w książce nie ma przepisu na te są z jęczmiennej. Pęczak nie, chyba że tylko od pani Sławek napisał. Ja bardzo lubię wszelkiego rodzaju kasze. Możecie też dodać na przykład świeżych liści tutaj, szpinaku. A nie wziąłam sobie talerza. Mój nowy talerz sobie wezmę. Mój talerz krzybusek. Ale niestety się no nie trzyma zbyt równo. <laughs> Nie doszłam jeszcze do takiej wprawy przy lepieniu talerzy jak przy gotowaniu. Przewrócę. Masa nie jest surowa, więc one tak naprawdę nie muszą się długo smażyć. A możecie też się pokusić o upieczenie ich. I to prawda, tak, bo ktoś pisał o tym, że nie ma przepisu na kotlety z pęczaku w książce. Nie, w książce są z kaszy jęczmiennej. O, ukleję sobie przez ten czas może kilka nowych kotlecików na później. Można nawet większe. Nic mi się nie rozwala, ja ich nie przewracam na patelni jakoś specjalnie. Ja to lubię sobie tak zawsze grzebać w tych patelniach i coś tutaj ruszyć, coś <laughs> poszturchać, przewrócić na drugą stronę, ale to nie jest dobre w przypadku kotletów i to jeszcze szczególnie takich, które mogą się rozpadać. Te trochę większe. Idę teraz na wielkość. Można sobie takie kotleciki, tak jak wcześniej mówiłam, zjeść z jakimś sosem. Można zjeść je takie smażone czy pieczone, zabrać do pracy. Najlepiej, jeśli będą podobnych rozmiarów. No tutaj zrobiłam akurat różne. Będą się wtedy równo smażyły. Kasza jęczmienna tak samo się cudownie smaży.
O. W ostatnim kawałku zostało już dużo szczypiorku i niestety sobie odpada i może się też kotlet rozwalić. O. Nie za długo. Widzę, że ta maszynka nie ma takiej mocy, żeby te kotlety były mocno przypieczone. Co innego, jeśli smażymy tak naprawdę na patelni, na ogniu czy na indukcji. No, te się tak mocno mi nie spieką, na pewno. O, dobrze by było poszukać szczypczyku. O. Bujany talerzyk. <laughs> O tak, bujany. No, pomimo tego, że jest ustawiona maszynka na największą moc, no to niestety. Ale słuchajcie, one naprawdę nie muszą się tak bardzo długo smażyć. Ja sobie zacznę już wyciągać. Nie wiem, czy mi się wszystkie na tym bujanym talerzyku zmieszczą. Za dużo odrobinę włożyłam szczypiorku, więc jeśli będziecie robić, to dajcie go trochę mniej. No bo on niestety mi tutaj zaczął schodzić z kotletu. A! Prysnęło prosto w ręce. Na kolację to ja ich raczej już nie będę jadła smażonych. Zostawię je sobie na jutro, ale spróbować muszę, prawda? Kotleciki gotowe. Nic mi dzisiaj z nich nie poleci. <laughs> Tak jak wczoraj z surówki. A robił ktoś z Was surówkę wczoraj? Dajcie mi znać. Zobaczcie, co tutaj napisane. Kotlety sojowe oraz schabowe. Jak chwilę ostygną, to zaraz spróbuję. Trzymają się. A tu pokazuję, tu nie widać. Są miękkie w środku, nie są takie chrupiące. Można je sobie dłużej podsmażać. To wszystko, kochani. Życzę Wam miłego wieczoru i cudownego dnia jutro.
Zmieściłam się dzisiaj powiedzmy w 20 minutach, bo zaczęłam wcześniej. Jeśli nie widzieliście dokładnie, z czego są zrobione kotlety, to powiem Wam jeszcze raz, że z kaszy pęczak, pieczarek, czosnku, szczypiorku i tak naprawdę to wszystko. Jeśli chcecie zobaczyć, jak je zrobiłam, to musicie sobie trochę przewinąć. Jak już skończę, życzę Wam cudownego wieczoru jeszcze raz. Do zobaczenia jutro. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia. Cześć, pa, pa. Też miłego wieczoru Ci życzę, Dagmar.